Witamy Państwa w kolejnym odcinku naszych absolwentów. Dziś gościmy Panią Emilię Salach, wicedyrektor Gdańskiego Zoo. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie Panią i wszystkich absolwentów, być może przyszłych studentów. Witam serdecznie i bardzo dziękuję za ten zaszczyt wystąpienia i możliwości porozmawiania o tym wspaniałym czasie w moim życiu, jakim były studia na politologii.
Proszę powiedzieć, jak wspomina Pani studia w Instytucie Politologii?
Myślę, że w tamtych czasach to nie ma takiej osoby, która wspominałaby te studia źle, ponieważ ten kierunek jest, był tak wymarzonym kierunkiem dla, dla wielu, bo jeśli się nie mylę, jak myśmy zaczynali studia, to na jedno miejsce na politologię było około ośmiu dziewięciu osób, więc raz, że był to wymarzony kierunek wielu, wielu osób, a dwa, że faktycznie to nasze studiowanie było takie urozmaicone, bo oprócz tego, że uczyliśmy się wielu ciekawych rzeczy z, róż-, z wielu różnych dziedzin, to jeszcze w wielu miastach właściwie po całym Trójmieście się tułaliśmy, mówiąc w cudzysłowie, uczyliśmy się tych swoich, znaczy realizowaliśmy te swoje wymarzone studia, więc bardzo ciekawy czas. I faktycznie te pięć lat to, były, to był ten czas, który mnie jakoś tam w różnych dziedzinach też ukształtował.
A dlaczego wybór padł akurat na politologię? Był to przypadek, czy, czy wcześniej gdzieś Pani?
No, to właśnie pewnie niezbyt, niezbyt skromny, bo skoro osiem dziewięć osób na jedno miejsce, jak powiem, że przypadek, to, to średnio to będzie skromne, ale no tak, był to przypadek, ponieważ ja chciałam być konserwatorem zabytków. Marzyło mi się skakać po rusztowaniach i, i odnawiać dzieła sztuki. Natomiast no, sytuacja życiowa zmusiła mnie do tego, żeby jednak spróbować na uczelni państwowej swoich sił i tak miałam wiele do wyboru. I nie ukrywam, że politologia była, była moim ostatnim wyborem, bo i składałam dokumenty na socjologię i, i, na, i na geografię. Na geografię był konkurs świadectw, tam się nie dostałam, bo w liceum to tak nie, nie było zawsze po drodze, mi ta szkoła nie była po drodze. Natomiast na socjologię się dostałam, no i miałam do wyboru albo socjologię, albo politologię. Pomyślałam sobie, że politologia jest o tyle różna, chociaż socjologia też jest bardzo ciekawa, ale o tyle róż, różnorodna i dająca dużo możliwości po, po ukończeniu, że, że spróbuję. Poza tym w kolejce do, myślę, że wiele osób wspomina te kolejki do, do, czy do, do, do dziekanatu, czy, czy później na, na egzaminy. W kolejce było tyle ciekawych osób, że pomyślałam sobie, że skoro tyle fajnych, różnych osób tam jest, no to, to, to pewnie tam będzie mi dobrze. I nie myliłam się.
A pamięta Pani pierwsze zajęcia?
E, nie, nie pamiętam pierwszych zajęć, ale pamiętam pierwsze zetknięcie się z instytutem, bo o ile się nie mylę, my tam mieliśmy egzaminy e, i, i to było, no, no, budynek na Wosia Budzisza to urokliwy zameczek, taki no, no, wyjątkowy, wyjątkowy i, i zupełnie nie jak, jak, nie jak gmach uczelniany. Pamiętam swój egzamin w, kwalifikujący. I pamiętam, że dzień tego egzaminu przypadkiem otworzyłam jedną z gazet lokalnych i przeczytałam sobie o pewien artykuł, który już tak był, już tak na, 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 jakby miał, miał mnie wprowadzić w pewien rodzaj relaksu, a był to artykuł o systemie politycznym Niemiec. Pojechałam na ten, ten pierwszy, pierwszy raz właśnie do, na Wosia Budzisza na egzamin z systemów politycznych. No oczywiście co wylosowałam? No naturalnie system polityczny Niemiec, więc po prostu wy, wy, no, wyrecytowałam łącznie z wszystkimi procentami najbardziej aktualnymi, więc faktycznie komisja była pod wielkim wrażeniem i to jest, to było moje pierwsze zetknięcie z budynkiem, z, i pomyślałam sobie, nie no, jak tak mi świetnie poszło, taki przypadek i, i tak tutaj dobrze, to będzie cudownie na pewno. No i faktycznie tak było.
A które zajęcia zapadły w pamięć najbardziej?
No na pewno zajęcia, z, uwielbiałam te zajęcia, bo to była taka ciągła rozmowa i taka troszeczkę, taki, taki, taki trochę ring, bo miałam bardzo ciekawą grupę z doktorem Jarosławem Ochem, naturalnie. Bardzo lubiłam też zajęcia z, ze stosunków międzynarodowych. No i bardzo lubiłam, co, co tutaj wiele osób, znaczy ma, ma różne, miało różne podejście do tego tematu, bardzo lubiłam zajęcia z świętej pamięci profesorem Chodubskim. Były specyficzne, ale <laughs> trzeba było faktycznie mieć też specyficzny odbiór, żeby, żeby je lubić, ale ja je bardzo lubiłam.
A najtrudniejszy egzamin to była statystyka, tak jak w większości, czy nie?
Matko. Tak, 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 to była okropna statystyka. Ja teraz się mogę tego przyznać, ale można było chyba dwa razy zdawać statystykę. Ja zdawałam ją cztery razy, ponieważ przyjmowałam różne pozy, przebierałam się, <laughs> kombinowaliśmy wszyscy jak tylko mogliśmy, żeby się, żeby się nasz wykładowca nie zorientował. Za czwartym razem mi się udało ją zdać. To było coś okropnego. Ale powiem teraz z perspektywy tego czasu, że to, to była wiedza, czy to jest wiedza, która by mi się z pewnością teraz przydała, bo jestem takim typowym, typową humanistką i teraz to liczenie i to, to, to jest strasznie było dla mnie przydatne, no ale nie nauczyłam się do tej pory tego, ale zdałam, zdałam z jakimś wielkim, wielkim trudem, ale faktycznie zdałam, tak, statystyka to była zmora.
A jeśli chodzi o praktyki studenckie, to jak Pani je wspomina?
No było to bardzo ciekawe doświadczenie, ponieważ my tacy młodzi, ja miałam, miałam praktyki w liceum, moim własnym liceum, w którym ja zdawałam maturę i w, moim, w mojej szkole podstawowej. I to było ciekawe, jak my tacy młodzi szliśmy do tych innych młodych i o ile w podstawówce to było jeszcze całkiem okej, bo te dzieciaki słuchały, jak to mówiliśmy do nich na temat, znaczy wykładaliśmy historię czy, czy nauki, to jak to się nazywało? W O S chyba, tak? Jakoś tak, czy jakoś tak to się nazywało. Natomiast w, w liceum to była kompletna porażka, bo, bo faktycznie moje liceum nie należało na Przymorzu, nie należało do najlepszych liceów. Tam młodzież była dosyć specyficzna i przyszła taka kilka lat od nas starsza i próbowała nam coś, coś, coś wpoić. No, było to ciekawe doświadczenie, natomiast nauczycielem nigdy nie, nie zostałam. Mam te uprawnienia nauczycielskie, ale leżą sobie one w, gdzieś tam w szufladzie i nigdy do nich nie wróciłam, ale no też to był, to był, to był ciekawy i bardzo uczący różnych kwestii czas.
A jeśli chodzi o specjalizację, to którą Pani wybrała i dlaczego?
Wybrałam specjalizację samorządową, ponieważ zawsze ten samorząd i ta polityka lokalna mnie najbardziej interesowała. Wydawało mi się, że w stosunkach międzynarodowych to, to ja raczej kariery nie zrobię. Te, te, ta, ta, ta cywilizacyjna specjalizacja też jakoś tak bardzo mnie nie, nie pociągała. Natomiast samorządowa wydawała mi się taka najbliższa, najciekawsza i, i taka, no właśnie najbliższa, naj, najbliższa do też do, do zetknięcia się z nią. No i faktycznie po, po, po kilku latach faktycznie w tym samorządzie skończyłam i, no i, i trwam.
A proszę o tym opowiedzieć.
O tym, co teraz robię, czy jak w ogóle się potoczyło moje, moje losy po, po studiach?
Jak potoczyły się Pani losy, Pani kariera zawodowa po studiach?
Oj, kariera to za duże słowo, ale faktycznie politologia jest takim kierunkiem, które no jakoś są takie różne, różne opinie na ten temat. Natomiast ja uważam, że jest to taki kierunek, kierunek, który daje podstawy, czy, czy, czy zaczepia o wiele różnych dziedzin i po tym kierunku ma się wiele różnych możliwości. Ja, ja jestem teraz wprawdzie dyrektorem, zastępcą dyrektora Gdańskiego Ogrodu Zoologicznego, co jakby z politologią wszyscy myślą, że tutaj zwierzątkami się zajmuję. Nie, nie, zarządzanie takim, taką jednostką to, to jest coś, coś innego. Natomiast faktycznie politologia daje te podstawy do, daje podstawy do, różne, do, do rozwijania różnych, różnych kierunków. Ja bezpośrednio po studiach um, pracowałam, do, właściwie sama się wcisnęłam na staż do Gazety Wyborczej Trójmiejskiej, do której, w której pracowałam kilka lat i, i faktycznie tam swoje polityczne też jakieś zainteresowania roz, rozwijałam. Zaraz po studiach w ogóle urodziłam dzieci, dziecko jedno, więc troszeczkę sobie odpoczęłam. Za chwilę potem właśnie trafiłam do Gazety Wyborczej Trójmiasto. Potem po chyba dwóch czy trzech latach dostałam szansę, możliwość pracy w Warszawie, w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji. Tam prowadziłam Biuro Komunikacji i Promocji ministrowi Spraw Wewnętrznych i Administracji. Wytrzymałam trzech ministrów. Potem jeszcze taki mały romans, można powiedzieć, z biurem, prowadziłam biura posła do Parlamentu Europejskiego Krzysztofa Hołowczyca. To taki mały romans z, z Parlamentem Europejskim. I potem zapragnęłam wrócić do Gdańska. Akurat z, ogłoszono konkurs na prowadzenie P R-u w E C S-ie, powstającym E C S-ie. Udało mi się tam dogadać warunki, założyłam swoją firmę i wróciłam do Gdańska. Natomiast jakoś tak się stało, że prezydent Adamowicz gdzieś tam szukał nowych ludzi. Wystartowałam w konkursie i wygrałam konkurs na kierownika biura prasowego prezydenta Adamowicza i biuro prasowe prowadziłam prezydentowi prawie dziesięć lat. Także jakoś tak po różnych szczeblach, ale jednak skończyłam w tym, w tym samorządzie i jak prezydent Adamowicz odszedł, to, to jakoś tak najpierw jakiś miałam taki mały problem zdrowotny, więc poszłam na długie, na długie zwolnienie. Wróciłam, okazało się, że to nie jest już to miejsce, w którym chciałabym pracować i poprosiłam o przeniesienie do, właśnie do Gdańskiego Ogrodu Zoologicznego. Pan prezydent odszedł, no, tym bardziej utwierdziłam się w swojej decyzji. Natomiast teraz z innej perspektywy, ale też, też jestem częścią tego samorządu i, i robię bardzo ciekawe rzeczy.
Co Panią w tym samorządzie fascynuje najbardziej?
Taka sprawczość i takie faktycznie widoczne, ja jestem też zadaniowcem takim, od zawsze byłam i faktycznie tutaj podejmowanie decyzji prawie od razu widać. I to jest, to jest fajne i to jest odmienne od, bardzo od tego, czym, czym zajmowałam się w Parlamencie Europejskim, znaczy co robiłam dla, dla posła Hołowczyca, to faktycznie te procesy trwają strasznie długo. Na, na szczeblu rządowym też te procesy i te, to, to wszystko trwa strasznie, strasznie długo i są tacy, którzy to lubią, są tacy, którzy są niecierpliwi, ja należę do tej drugiej grupy. W samorządzie jest tak, że faktycznie jak jest jedna taka linia nadana przez cały samorząd i dogadana przez samorząd, to, to podjęcie decyzji, właściwie efekty są natychmiast i to jest dla mnie najbardziej fascynujące. I też ta dynamika, która, która pozwala kończyć zadania, za chwilę za, zabierać się za następne.
To może teraz wróćmy jeszcze raz do tych czasów studenckich. Proszę powiedzieć, czego dotyczyła Pani praca magisterska?
Ja pisałam o kobietach w polityce, biznesie i i czym jeszcze? I polityce, biznesie i w nauce chyba jakoś tak. Generalnie o miejscu kobiet, o feminizmie, o początkach feminizmu i o, o, o miejscu kobiet w polityce. Jak tak sobie teraz pomyślę o tym, o czym pisałam tę pracę, to w sumie chyba niewiele się zmieniło, a to już osiemnaście lat temu, ale faktycznie to był taki temat, który, który mnie zafascynował. Czytałam ostatnio moją pracę, pani mnie zmusiła do tego, żebym zerknęła sobie w moją pracę i jak tak sobie czytałam, to myślę sobie, że to naprawdę strasznie aktualne, może źródła się zmieniły, natomiast problematyka jakby jest trochę niezmieniona, co to nie jest takie zadowalające, no ale cóż możemy.
A proszę powiedzieć, czy są jakieś e, sytuacje szczególnie komiczne, szczególnie śmieszne, które miały miejsce podczas zajęć, podczas egzaminów, czy może obrony pracy?
O tak. Znaczy u nas, u nas, u nas takich sytuacji było na co dzień bardzo dużo, ponieważ my no, przez to miejsce, w którym mieliśmy zajęcia, czyli właśnie dworek na Wosia Budzisza, to, to było bardzo ciekawie, bo mieliśmy, mieliśmy w kilku miejscach zajęcia, musieliśmy się bardzo szybko przemieścić i, i zorganizować ten proces. Natomiast też bardzo często mieliśmy zajęcia na przykład na łące albo na plaży i to było przecudowne. Naprawdę nasi wykładowcy się, się absolutnie w to, w to, w to wchodzili. I to faktycznie pozwala mi myśleć o tym czasie jako o czymś takim niesamowitym, bo ja nie słyszałam, żeby inne kierunki w tamtym czasie, w tamtym czasie nawet miały takie możliwości, a dla nas to było bardzo sympatyczne. Oczywiście, że mało nam tam do głowy wchodziło, ale, ale wiadomo, że na egzaminie trzeba było to nadrobić. Znaczy, a, a ta druga historia, którą tak bardzo pamiętam, może była, ona, ona teraz jest śmieszna, zresztą wtedy też była szybko śmieszna, natomiast ja mm, broniłam swoją pracę magisterską, będąc już w ciąży, byłam w szóstym miesiącu ciąży. I przyszłam na, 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 na egzamin. W mojej, w mojej komisji był pan profesor Chodubski i pani doktor Dobrzyńska. Egzamin się odbywał w, w sekretariacie, no bo pewnie chciano mnie przyjąć jakoś tak ta ciężarna kobieta z tym wielkim brzuchem, jeszcze po tych wąskich schodach na, na, na Wosia Budzisza w sekretariacie, no i tam referuję pytania jakieś tam pani, pani doktor, pan profesor opowiadają, pytają, ja, ja opowiadam. Bardzo krótko to w sumie trwało i bardzo w pewnym momencie pan profesor Chodubski zabrał mój indeks, no i coś tam napisał, zamknął i mi przekazał. Ja otwieram, patrzę, a tam pała. Biała, <laughs> biała się zrobiłam, brzuch prawie mi się zrobił, na, na drugą stronę wywrócił. I tak pan profesor spojrzał na mnie tym swoim wzrokiem i mówi: Salach, no co ty, dawaj, żartowałem. Wziął, wymazał markerem, napisał pięć, a ja to po prostu już myślałam, że zejdę. No cały profesor Chodubski, no tak, taki był. To było na początku dla mnie no, no trochę stresujące, natomiast bardzo szybko profesor się z tego wycofał i, I to zapamiętam. Znaczy zapamiętam taką właśnie taką fajną serdeczność, mimo tego, że niektóre przedmioty, no bywały różne sytuacje, wiadomo, różnie wykładowcy, nie wszyscy byli tacy cudowni i, i, i ciekawi. Natomiast no, pamiętam bardzo y, fajnych ludzi, y, bardzo, większość bardzo fajnych wykładowców, przeciekawe rzeczy, których się uczyliśmy i taką, taką, taką otwartość i, i dawanie szansy, bo ja y, mimo tego, że były to studia stacjonarne, to ja bardzo dużo zajęć odbywałam w takim trybie eksternistycznym, ponieważ nie mogłam też nie być, a wiadomo, że są jakieś, były jakieś limity nieobecności, bo ja, ja dużo pracowałam od pierwszego roku już studiów i jakby było mi to umożliwione, ja wiem, ile traciłam i z tego życia studenckiego, i z tego życia takiego no, naukowego, natomiast wszystko nadrabiałam i, i pamiętam, że coś, co, co faktycznie tak mnie otworzyło bardzo na, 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 na świat, można powiedzieć absolutnie, że na świat.
Dobrze, ja w takim razie bardzo dziękuję Pani za rozmowę, dziękuję za przyjęcie zaproszenia i podzielenie się z nami swoimi wspomnieniami związanymi z Instytutem Politologii.
Dziękuję. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Dziękuję i życzę powodzenia wszystkim. Jest wprawdzie już po egzaminach, ale obecnego kolejnego roku i bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Politycy często uciekają się do, do tych sportowych, zazwyczaj piłkarskich metafor. Mimo wszystko, będąc bardzo blisko sportu i obserwując także świat polityki, mam wrażenie, że jednak mimo wszystko, powtórzę, w sporcie częściej obowiązują zasady fair play.